Cześć! W dzisiejszym odcinku przygotuję dla Was pyszne racuchy drożdżowe z serem. To idealna propozycja na szybkie śniadanie lub słodka przekąskę, która z pewnością zachwyci Waszych bliskich. Pokażę Wam krok po kroku, jak je zrobić, aby były puszyste i aromatyczne. Przygotujcie składniki, a ja zabieram Was w kulinarna podróż do świata smaków. Racuchy drożdżowe z serem to pomysł na jarski obiad lub pyszne śniadanie czy deser. To nic innego jak tradycyjne racuchy, jednak z dodatkiem twarogu w środku. Całość smakuje naprawdę świetnie i ciężko im się oprzeć. Domowe racuchy SA mięciutkie, puchate i sprężyste. To bardzo sycący posiłek, który z pewnością poprawi Ci humor nawet w cięższe dni. Ten przepis na racuchy drożdżowe z serem jest prosty i przyjemny do przygotowania. Jeżeli ich nie jadłaś, to polecam wypróbować. Jako alternatywę możesz zrobić również racuchy drożdżowe z jabłkami. Przepis na racuchy drożdżowe z serem. Składniki: rozczyn, 20 g świeżych drożdży, 2 łyski cukru, 2 łyski maki pszennej, 100 ml letniej wody, ciasto, 380 g maki pszennej, 150 ml letniego mleka, 200 g twarogu półtłustego w kostce, 3 łyski cukru pudru, 40 g rozpuszczonego masła, jedno jajko dodatkowo, dżem z czarnych porzeczek Stovit. Kopiuj, jak zrobić racuchy drożdżowe z serem. Krok 1. Zaczynamy od rozczynu. Do małej miseczki wkruszyć drożdże, dodać cukier, mleko i wodę. Całość wymieszać i odstawić na 5 minut. Gdy rozczyn już będzie gotowy, dodać mleko, letnie mleko, twaróg, jajko, cukier puder, rozpuszczone masło i wymieszać. Odstawić na 60 minut w ciepłe miejsce do wyrośnięcia, do podwojenia objętości. Ręcznie uformować na przykład 10 do 12 placuszków. Smażyć na rozgrzanym oleju, z obu stron na złoty kolor. Gotowe oproszyć lekko cukrem pudrem. Polecam je podać z dżemem z czarnej porzeczki Pychota. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o racuchach drożdżowych z serem. Mamy nadzieję, że zainspirujemy Was do spróbowania tego pysznego przepisu w Waszej kuchni. Racuchy to doskonała propozycja na słodki podwieczorek lub deser, a ich przygotowanie jest prostsze, niż się wydaje. Zachęcamy do eksperymentowania z różnymi dodatkami i smakami. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić komentarz. Smacznego!